Hello, siemandero. Ogólnie dzisiaj będę się jeszcze pakować na obóz, który jadę na ostatni tydzień, więc mnie nie będzie teraz przez taki dłuższy moment. No. A ja w tym czasie sobie ten nową serię chyba zaczynam nagrywać. No. Czyli Theme Park Tycoon 2. No. Achievement bym chciał porobić. Nie achievement. Dwie gwiazdki, no to daily bonus, nie. Achievementy, nie. Misji. Są Mhm. Bench of tables. Dobra, nie ma problemu. Paths. Seats. Jedno. Drugie. Cztery. Trzy. Z drugiej strony chyba też będę mógł położyć. Takie bench. R. Okej. Misja zrobię. Time. Kredyty się przydają ogólnie. Mogę wam za chwilę pokazać dlaczego. Okej. Ogólnie. Kredyty. Jeden kredyt to 50 tysięcy. No. I też są rzeczy tylko za kredyty. Tu chyba na przykład wiem. Bus nie. No, na przykład widzicie, takie to są operacje. No, Get Operator Game Pass. No, szkoda. Ale no, dużo rzeczy się później przydaje ten. No, ogólnie teraz chcę pozbierać na roller coaster. Wild Mouse. Ten za 14 tysięcy. Włożył tu. No. Muszę trochę zarobić.
Jedna gwiazdka. Dwie. Dobra. Hungry. Ok, restroom. Dobrze, jak oni mówią, że jest tanio, ale restroom jest za drogo. Piknę go. Dobrze, jak ktoś będzie głupi, to będzie szedł do tego za 8. Kurczę te. Dobra, Stars. Ice cream. Pyk. Soft drinki następne. I kolejne jakieś pizza. Wszystko rzecz jasna musi być taniej. Nie mogę zmienić ceny. A, no to git. Mogę. 6 dolków pizza. 5 dolków jakieś te. 6 dolków lody. No. Level up ability. Twistera mi się wydaje, będzie git. Twister postawię go od razu. Myślę, zamiast tej po prostu na świecie, wiecie, bardziej mi się opłaca postawić teraz Twistera, żeby szybciej nazbierać. Będzie później. Poczekajcie, babcia mnie woła.
Ogólnie, widzowie, sorry, ale będę musiał tacie za chwilę pomóc. Wiecie. Slipa. Ile mam hajsu? Kurczę, to się mało. Hmm. Mam plan. Wiecie, jak się najłatwiej będzie wzbogacić? Wykonując te ich potrzeby takie. Pyk. Mhm. Okej.
Mhm. Tu nikt nie chodzi. No, to działa tak mniej więcej. Żygać mi się chce po tym. No, za chwilę będę musiał kończyć. Więc pa!